Dobra. Zaczynajmy. Aha. Już trzęsiesz portkami jak wiesz baliściami. Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami. Tak! Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno, to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie się. Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się, czy nie? Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora. Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora. Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości. Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości. No, tam zara litości. Te no, no chyba ty. No, muszę przyznać, Umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć, wygrałeś. Nie będziemy walczyć? A po co? Przecie mówię, że wygrałeś! Wiedźmin zwycięski pokonał szczotę jego własną bronią. Przegadałeś mnie, ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj niewwornie. Inaczej bym cię zmiażdżył. Tak, jasne.